To ta klepsydra. To ona zabiera nam czas. Czas. To ten czas. Studio sześć dwa, sześć dwa, G Z P. Nie uciekniesz od tego. Sprawdź to. Od momentu narodzin zapadł na nas wyrok, czas nie zna litości, liczy każdy krok. Ta klepsydra życia wciąż sypie ten piach i nie uciekniesz jej po nocach i dniach. Ona nie zna litości, pierdoli białą flagę, możesz od niej liczyć. Tylko na zniewagę nie uprosisz nic, bo formalnie nie istnieje, niby jej nie ma, a jednak to się dzieje, wielu wciąż próbuje. Starając życie zdrowo, tak kupisz więcej piasku, nie będzie kolorowo, dożyjesz starych lat, przybity do fotela, będziesz mieć farta, mając jedynkę i dwa zera, czasu nie oszukasz. Taka przykra prawda, a tak było zawsze, to nie mądrość pradawna. Nie myślimy o tym, bo to budzi strach. Czas zapierdalał zawsze, zapierdala nawet w snach. Klepsydra sekundy życia nam zabiera, dla niej nie istnieje żadna bariera, jest chytra. Bierze co swoje, odliczając dalej czas niewiarygodnym spokojem. Klepsydra sekundy życia nam zabiera, dla niej nie istnieje żadna bariera, jest chytra. Bierze co swoje, odliczając dalej czas niewiarygodnym spokojem. Widzisz te krzyże? Pierwszego listopada każdy jeden to dla kogoś koniec świata, pierdolenie głupot. O przepowiedniach Armagedonu manipulują ludźmi, jakby było mało zgonów. Klepsydra wciąż szumi, z góry na dół sypie piach. Ten piach, co na naszych zalegać będzie ciałach, kostucha kościste, łapy swe zaciera, bo co dzień setki tysięcy ludzi ze sobą zabiera. Urodziliśmy się po to, by zostawić coś i odejść, by kilka lat po śmierci jeszcze oddali cześć. W końcu i tak zapomną pamięć, ona zginie, bo prawdą jest to wszystko zostaje w rodzinie, a ona dalej dla innych będzie sypać piasek, mając tą samą postać, nie użyje żadnych masek. Jedne co się zmienia to to, jak umieramy, jedni ze starości, inni bo odnieśli rany. Klepsydra sekundy życia nam odbiera, dla niej nie istnieje żadna bariera, jest chytra. Bierze co swoje, odliczając dalej czas niewiarygodnym spokojem. Klepsydra sekundy życia nam odbiera, dla niej nie istnieje żadna bariera, jest chytra. Bierze co swoje, odliczając dalej czas niewiarygodnym spokojem. Spokojem.